Dawid „Cygan” Kostecki, mistrz boksu, który żył na krawędzi i zginął w tajemniczych okolicznościach. Urodzony w 1981 roku w Rzeszowie, w polsko-romskiej rodzinie, od dziecka znał świat ulicy. Wychowywał się w cieniu półświatka. Jego rodzina prowadziła agencje towarzyskie, a wujek zginął w gangsterskich porachunkach. Na ringu był niepokonany. 39 wygranych walk, w tym 25 przez nokaut. Zdobył młodzieżowe Mistrzostwo Świata WBC w 2004 roku, pas WBF w 2005 i tytuł WBA w 2011. Ale życie poza ringiem? Ciągłe konflikty z prawem. Pobicie, handel narkotykami, kradzieże aut, czerpanie zysków z nierządu. W 2017 roku dostał 5 lat za kierowanie grupą przestępczą. Miał wyjść w 2021. 2 sierpnia 2019 roku wszystko się kończy. Kosteckiego znaleziono martwego w celi aresztu śledczego Warszawa-Białołęka. Oficjalna wersja służby więziennej? Samobójstwo. Powiesił się na prześcieradle, leżąc na łóżku pod kocem, co miało uniemożliwić współwięźniom reakcję. Sekcja zwłok potwierdziła uduszenie, wykluczając udział innych osób. Prokuratura umorzyła śledztwo w 2020 roku, uznając, że to samobójstwo. Ale rodzina i prawnicy, w tym Roman Giertych i Jacek Dubois, nie wierzą w tę wersję. Dlaczego? Na ciele Kosteckiego znaleziono dziwne ślady. Dwa nakłucia na szyi przypominające ukłucia igłą lub ślady po paralizatorze. Były też siniaki i otarcia, które nie pasowały do obrony przed powieszeniem. Monitoring korytarza zaciemniony, bo światło było wyłączone. Kostecki przeniesiony z Rzeszowa do Warszawy na przesłuchanie, bał się Białołęki. 3 dni przed śmiercią dzwonił do żony Edyty. Czuje się niepewnie, coś się nawija. Syn Krystian i siostra Estera twierdzą, że wiedział za dużo i został uciszony. O co chodziło? Kostecki ujawnił aferę podkarpacką, jedną z największych afer korupcyjnych w Polsce. W 2012 roku z więzienia napisał na Facebooku o układzie w podkarpackim CBŚ. Mówił o sekstaśmach, na których ukraińscy sutenerzy, bracia Aleksiej i Jewgenij R., nagrywali polityków, biznesmenów, policjantów i duchownych w agencjach towarzyskich, takich jak Wiena czy Velvet. Plotki mówiły o 4000 nagrań, które mogły służyć do szantażu. Kostecki zeznał o łapówkach dla policjantów, romansach w prokuraturze i hakach na elity. Śledztwo ruszyło, ale z oporami. Bracia R. dostali niskie wyroki, od roku do 1,5 roku. Policjanci, procesy wciąż trwają. Kostecki nie dostał ochrony, choć był kluczowym świadkiem. W więzieniu miał wrogów. Grypsował, ale stracił szacunek, bo współpracował z policją. Nazywano go kapusiem, bito, zastraszano. Współwięzień Maciej M., powiązany z grupą mokotowską, miał zgotować mu piekło.
Inny świadek, Grzegorz W., popełnił samobójstwo strzałem w głowę. Kolejny Maciej G. utopił się. Seryjny samobójca, tak plotkowano. Książka Mateusza Fudali, Dawid Cygan Kostecki. Uliczny fighter z 2023 roku ujawniła nowe detale. Niebadany tatuaż, być może symbol grypsów i zaniedbania prokuratury. Śledztwo? Zamknięte bez odpowiedzi na pytania. Czy Kostecki podpadł gangsterom? Policji? Politykom? A może depresja i więzienne piekło go złamały? Promotor Andrzej Wasilewski wierzy w samobójstwo, ale rodzina mówi, to morderstwo. Prawda wciąż jest niejasna. Chcesz wiedzieć więcej o takich sprawach? Subskrybuj OnlyFacts.